No słuchajcie, no spędzamy tak naprawdę większość tygodnia w biurze. My czasami się częściej widujemy ze sobą niż z partnerkami, więc ta relacja musi być dobra na poziomie samym komunikacyjnym. Na poziomie wiedzy, no ja się nauczyłem mnóstwo. No to jest w ogóle, tak mi się wydaje, dla mnie game changer, ponieważ ja wywodziłem się wcześniej z bankowości, z takich finansów około bardziej giełdowych, natomiast tu się nauczyłem wiele rzeczy na temat modelów finansowych, na temat prezentacji, na temat spotkań z zarządem, na temat tego nawet jak ja mogę być osobiście jako osoba bardziej opanowany w spotkaniach niż do tych dotychczas byłem.
Od razu rozpoznałem taki błysk wokół. Kamil jest naprawdę bardzo taką bystrą osobą, też zaradną. Spodobały mi się też jego zainteresowania, bo też zwracamy bardzo uwagę u nas w zespole na to, nie tylko jakimi jesteśmy pracownikami, ale też jakimi jesteśmy ludźmi, czym się interesujemy, czy będziemy do siebie pasować, jak to mówi młodzież, od strony takiego flow, takiego vibe'u.
Porównując do tego, co powiedział Michał na temat flow, to bardzo lubię używać słowa drive. Drive do pracy, drive do tego, jaką ktoś jest osobą, jaka jest komunikacja. Więc na pewno jak się spotkałem na początku z Michałem, miałem pierwsze spotkanie, a drugie miałem z Adamem później, to poczułem taki naprawdę bardzo dobry drive do tego, co tutaj się może dziać, do, do samej wiedzy też, ale zależy mi czymś na czymś więcej niż na byciu w relacji pracownik-pracodawca.
Nauczyłem się tak jakby takiej trochę świeżości. To jest zawsze świeżość, jak przychodzi ktoś nowy z zewnątrz, a jeszcze chłopaki są młodsi, to, to pokazują inną perspektywę.
Tak merytorycznie, no to, to bardzo się tutaj rozwinąłem. No i jeszcze jedna rzecz mi przychodzi na myśl, to, to jest taka odpowiedzialność, której się tutaj na, nauczyłem i takie bardzo takie profesjonalne podejście do, do tematu, ale też przy okazji z szacunkiem do, do osób, z którymi pracujemy, nie tylko w zespole, ale też szerzej.
Jak świetnie można budować atmosferę w zespole i jak pracować w zespole. Myślę, że tu i tu Michał i, i Kamil są takimi super osobami. Szkoda, że w ogóle nie ma nas, nas więcej, bo mówię, to jest, jest, nas, jest nas już blisko y, dziesięć, nie, ponad dziesięć osób, a zaczynaliśmy z bardzo małego zespołu.
Czasami się nie zgadzamy, ale to jest takie, bym powiedział, bardziej podejście na spokojnie, merytorycznie, bo my czujemy to chyba, że ta druga informacja zwrotna, przynajmniej ja to czuję, jest merytoryczna.
Tak. Mhm.
To nie jest jakby nic personalnego, tylko to jest faktycznie zwrócenie uwagi na to, gdzie możemy iść, co możemy zrobić lepiej, niż wytykanie błędów czy próba przerzucania sobie odpowiedzialności.
Możemy się wspólnie, myślę, to w każdą stronę otwarcie komunikować. To jest, myślę, clue. Plus Słuchajcie, przy rekrutacjach ja z czasem coraz bardziej widzę, że y, ważne są nie tylko te kwestie merytoryczne, o których rozmawialiśmy, ale tak naprawdę chemia.
Kiedy przychodziłem do, Budim, do Budimexu, to objąłem stanowisko specjalisty, a teraz mam to stanowisko kierownicze, mam już swój zespół, więc te wyzwania są zupełnie inne.
Ja tak sobie swoją pracę dzielę na dwa człony. Pierwszy to jest taki stricte kapitałowy, rynek kapitałowy i giełda, czyli ten obszar relacji inwestorskich. I drugi element to są też szeroko pojęte analizy dla zarządu, analizy rynkowe, ale też wsparcie przy procesach inwestycyjnych. Czyli często na przykład jestem wsparciem czy dla Michała, czy dla Adama w jakichś projektach, które pojawiają się bezpośrednio od strony naszej biznesowej.
Tak naprawdę pod sobą mam mm, z jednej strony te obszary, o których, o których mówił Michał i, i, i Kamil, ale mam też taki obszar mm, takich prowadzenia projektów inwestycyjnych i wdrażania i dywersyfikacji. Wspieramy organizacje w rozwoju innych segmentów, jak na przykład y, mobility. Chcieliśmy z powrotem zaistnieć w segmencie real estate. Jesteśmy tam z powrotem, bo budujemy, budujemy mieszkania w Poznaniu, więc mamy taką mm, y, pracę wewnętrzną, na potrzeby wewnętrzne, ale też taką, która po prostu buduje trochę więcej tego Budimexu. Wychodzimy trochę y, poza, poza samego Excela i prezentację. Jesteśmy często takimi przedstawicielami, trochę takimi y, wyspecjalizowanymi finansowymi rzecznikami.
Jeżeli zrealizuję zadanie, ale wiem, że y, ludzie u mnie w zespole są y, przemęczeni, są po prostu nadwyrężeni i y, wracają totalnie zrypani do domu, no to dla mnie to nie jest sukces.
No w tym kontekście mi się wydaje, że takim, nie wiem, flagowym tym osiągnięciem jest wejście do WIG dwadzieścia. No i to się udało, czyli tymi małymi kroczkami udało się zbudować element na poziomie takiej analizy fundamentalnej, tego, że inwestorzy będą bardziej chętnie kupować akcje spółki na długi termin, zwiększyć udział inwestorów zagranicznych i wreszcie przez takie małe mechanizmy wokół giełdy postarać się zaangażować w ten sposób, żeby wejść do WIG dwadzieścia.
Mamy często projekty i my może nie biegamy sprintów, to nie są wyścigi na sto metrów, tylko to jest bardziej, bardziej maraton, jak nie jakiś nawet ultra.
No to myślę, że taką fajną metaforą pod kątem relacji inwestorskich jest analogia do, do, do koncertu i do relacji z publicznością. No bo to właśnie publiczność na koncertach kupuje płyty, kupuje pewnego wykonawcę i śledzi go przez długi czas. Analogia jest też taka na giełdzie, kiedy inwestorzy kupują akcje pewnej spółki, są z nimi na długo, e, czują to zainteresowanie i też czują tą relację zwrotną, to znaczy mogą się spotykać e, z tą gwiazdą, czyli w tym przypadku ze spółką, mogą też dostawać dzięki temu jakiś kapitał, ekstra nagrody, czyli na przykład dywidendy. E, no i też my jako ten pion, który tym zarządza, tą, tą społecznością, no szukamy tych nowych trendów, gdzie możemy te relacje budować na dłużej e, z tą społecznością, z tymi, z tym tłumem ludzi wokół.
Panowie tam patrzą, słuchają, co, co się podoba, no to my możemy podpowiedzieć zarządowi, że słuchajcie, mm, Może jeszcze jakiegoś nowego wokalistę tam dorzucić, ten basistę może by tu się przydał, albo na przykład tam dobry puzon by to fajnie jeszcze wzmocnił. A on, a dobra, to weź załatw ten puzon. No i my wtedy szukamy na rynku, kupujemy, jeżeli dostajemy zgody i po prostu orkiestra lepiej gra.
Ale zawsze jest jeden pomidor, słuchajcie, w takich wywiadach to jest właśnie pomidor.
<laughs> Nie, jest jeszcze drugi. Yy, jaka będzie cena akcji? Kupić akcję?
O właśnie, Kamil, na koniec, na koniec, tak.
A właśnie, to, to zależy. To zależy.
Cenimy tą różnorodność, nawet, nawet wśród analityków. <laughs>